So I'm here at the Psychology Department at Edinburgh University, and this is home to the Koestler Parapsychology Unit, or KPU.
Znajduję się na Wydziale Psychologii Uniwersytetu w Edynburgu, gdzie funkcjonuje Instytut Parapsychologii Koestlera.
And I'm joined by Dr.
Jest ze mną dr Caroline Watt, pracująca w instytucie.
Caroline Watt, who's part of that unit. Can you tell us something about the history of the KPU?
Czy może nam pani powiedzieć o historii instytutu?
How did it end up here at Edinburgh?
Well, it has quite an interesting history, and the author, Arthur Koestler, and his wife Cynthia committed suicide in 1983, I think it was.
To dość ciekawa historia. Arthur Koestler i jego żona Cynthia popełnili samobójstwo w 1983 roku.
They left their estate, they put it in their will, to all of their money to found a chair of parapsychology at a British university.
Cały swój majątek przeznaczyli w testamencie na stworzenie Instytutu Parapsychologii na uniwersytecie.
And to cut a long story short, Edinburgh took on that bequest, so they basically said, yes, we're going to host this chair.
Uniwersytet w Edynburgu zgodził się na stworzenie takiej jednostki.
And Bob Morris, who was an American parapsychologist, came as the first professor in 1985.
Bob Morris, amerykański parapsycholog, został jego pierwszym wykładowcą w 1985 roku.
And I started working with Bob as a researcher in 1986.
Rok później ja zacząłem pracować z nim.
And of course, I came up here to my PhD, and you did your PhD here as well.
Napisała pani tutaj swoją pracę doktorską.
Can you tell us about the sorts of things the KPU have been involved in?
Czy może nam pani powiedzieć, czym zajmuje się ten instytut?
What's the remit of the KPU?
Well, it's very broad. I mean, we look at both what's called the psi hypothesis, so that's the claim that people can have some sort of genuine psychic abilities.
Działamy bardzo szeroko. Przyglądamy się ludziom, którzy twierdzą, że posiadają zdolności parapsychiczne, a także temu, co Bob Morris określał jako pseudozdolności, przypominające tylko zdolności parapsychiczne.
And also we look at what's called pseudopsy, so what Bob Morris used to call what's not psychic but looks like it. So for instance, your PhD looking at psychology of deception.
Robimy to dlatego, że chcemy wiedzieć, czemu ludzie czasem błędnie uważają, że posiadają takie zdolności.
The reason why we need to look at that is that we need to know why people can be wrong about their psychic experiences. And in order to rule these hypotheses out and see if there's anything left, is there any genuine psi left when you remove the normal psychology?
Chcemy wiedzieć, czy cokolwiek pozostanie, gdy wykluczy się wszystkie takie przypadki. A gdyby miała pani wskazać pojedynczy kierunek badań Instytutu jako ten najciekawszy, który by pani wybrała?
And if you had to look at just one strand of that in terms of KPU's work, and indeed parapsychology in general, and say that's the most intriguing one, that's the most interesting one, whatever, where would you go? Do
Well, I think in terms of the systematic research, probably Ganzfeld studies at Edinburgh, the ones that we've done the largest number of, and also they've more consistently had positive results.
W przypadku systematycznych badań wybrałabym pracę nad metodą Ganzfelda. Wykonaliśmy tu najwięcej badań zakończonych największą liczbą pozytywnych wyników.
you want to explain what the Ganzfeld setup is?
Czy zechce pani wytłumaczyć nam tę metodę?
Yes, Ganzfeld is a method for testing for extrasensory perception, ESP.
Ta metoda sprawdza postrzeganie pozazmysłowe, czyli ESP.
It's a mild sensory isolation procedure that is applied to one of two people.
Percepcja zmysłowa jednej z dwóch osób zostaje delikatnie ograniczona.
So in the Ganzfeld, there's two people, the sender and the receiver.
W eksperymencie biorą zawsze udział dwie osoby, wysyłająca i odbierająca.
The receiver is in the Ganzfeld stimulation, and the sender is another people corridor.
Wysyłający ogląda wybrany losowo krótki film i próbuje zakomunikować jego zawartość odbierającemu.
The sender looks at a random chosen video clip, which is the target, and they try to mentally communicate it to the receiver.
Odbierający w tym czasie siedzi w wygodnym fotelu, ma zasłonięte oczy, a na uszach słuchawki, z których płynie łagodny biały hałas przypominający szum radia.
The receiver in the Ganzfeld, they have lying back in a comfy chair, they have eye shields on, they have headphones on playing white noise, which is a sound like radio static, a red light shining in their face, and they're basically lying back, relaxing and talking out loud about the thoughts and impressions that come into their mind.
W takim zrelaksowanym stanie opowiada o myślach i wrażeniach swojego umysłu. Sprawdza się, czy wrażenia odbierającego są podobne do tego, co widzi właśnie wysyłający, czy bardziej do fałszywych celów, których wysyłający nigdy nie widział.
And the experiment is testing whether or not the receiver's impressions are more similar to the target that was viewed by the sender than to some decoy targets that were never viewed by the
And so you're doing that, you're in the room, you've got the red light.
Nigdy nie wziąłem udziału jako odbierający, ale pani tak.
I've never done it, actually.
I have done it.
You've done it as a receiver, yes.
Yes, it's a very nice experience.
Rzeczywiście, byłam osobą odbierającą.
It's you get a little bit sleepy, kind of mildly altered state of consciousness, and it's a little bit like lying on a sunny beach because you have your eyes open, but you can't see anything above a kind of red, almost red fog, and that's where you see images coming in front of your eyes.
Człowiek robi się wtedy trochę śpiący, delikatnie zmienia się stan jego świadomości. Uczucie podobne jest do leżenia na plaży. Ma się wtedy otwarte oczy, ale niewiele widać poza delikatnym czerwonym światłem i ledwie widocznymi obrazami.
And when you did it, what images came before your eyes?
Jakie obrazy pani widziała? No ja akurat niewiele zobaczyłam.
I'm actually not very good at imaging, so <laughs>
Very little,
Prawie nic.
no, I reported
almost nothing.
W moim przypadku pojawiły się bardziej odczucia niż
mental impressions rather than visual images.
Right, okay.
obrazy.
So you get those impressions, and then someone on the room looks at the target, and then how do you decide whether that's a hit or a miss?
Czyli pojawiają się pewne wrażenia, jak określa się, czy są wysyłane.
Well, you then have to do a judging period where either the receiver or an independent judge look at the mentation, which is the report that was made during the sending period, and the four target possibilities.
Następnym etapem jest ocena, w czasie której odbierający lub niezależny sędzia oceniają to, co zostało nagrane w czasie eksperymentu, porównując materiał z jedną z czterech możliwości docelowych.
And you basically judge which of the four target possibilities are most similar to the mentation.
Wyznacza się kolejność od najbardziej do najmniej podobnej. Trafienie jednokrotne na cztery próby uznaje się za czysty przypadek.
So you rank them order from first to last, and by chance alone, you'd only get the first hit, if you like, correctly identify the target, which actually see one time in four, 25%.
Potem, powtarzając próby, określa się, czy trafność eksperymentu jest znacznie większa niż 25%.
And what you do is, over a number of trials with a number of participants, combine the results to see if your combined chance, your combined hit rate is greater than chance, significantly greater than chance.
W Edynburgu nasz średni wynik wynosi około 33%, co wydaje się być niewielką różnicą, ale ze statystycznego punktu widzenia jest jednak wynikiem znacznym.
And typically at Edinburgh we were obtaining results more in the sort of 33% success rate, so 1 in 3 rather than 1 in 4, which doesn't sound like much, but it is actually statistically significant.
And there's a big debate about what that means and whether it's evidence of psychic ability and so on.
Przez cały czas trwa debata na temat tego, czy w ogóle istnieją zdolności parapsychiczne.
Yes, it all depends on how well controlled the studies are. The Ganzfeld database obviously goes way beyond Edinburgh, so there are hundreds of studies.
Wiele zależy od poziomu kontroli badań. Baza danych Ganzfelda to dużo więcej niż tylko Edynburg.
And it has been a source of great controversy because many of the experiments have shown positive results, but a large number also haven't shown positive results.
Metodę stosuje się w setkach miejsc. Stała się ona źródłem znacznych kontrowersji, ponieważ wiele eksperymentów dało wyniki bardzo pozytywne, ale równocześnie znaczna liczba również nie wykazała żadnych pozytywnych wyników.
And so there's a lot of disagreement over how to interpret those positive results.
Okay. Now, the other thing, I think predates your time in the field.
To chyba coś, co jest nieco starsze od badań.
I'm looking across your office and there's a glass jar with a spoon in it.
Widzę w pani biurze szklany słój zawierający łyżkę. Co to takiego?
Bring it over. Bring over that glass.
Proszę ją przynieść.
It's a, what is it? It's very
Excuse me a
Bardzo
noisy.
minute. Well, it's,
hałaśliwa rzecz.
What is it? It's a Pyrex chemistry jar.
To szklany słój z odizolowanym wnętrzem.
yes, it's sealed.
Dojście uszczelnione gumą, a w środku bardzo, bardzo prosta łyżeczka do herbaty.
It's sealed with a rubber bung at the top, but with then wax or something in it. And there's a very, very straight teaspoon in there. So now that's been the
Mm-hmm.
Pamiętam, że ten przedmiot od zawsze widziałem w instytucie.
case for you as long as I can remember. I don't think it predates your time here.
I think it dates from the years when John Beloff was here.
Pochodzi jeszcze z czasów, gdy pracował tu John Beloff.
He was actually doing parapsychology at Edinburgh.
Był wykładowcą na naszym wydziale, zanim pracę rozpoczął tu Bob Morris.
He was a lecturer in our department before Bob Morris arrived, and he was interested in testing thought performance.
Uważał ten słój za bezpieczną metodę sprawdzenia, czy ktoś jest w stanie naprawdę wyginać metal samą myślą.
And I think the idea was that this was a secure method of testing the idea that someone could bend a spoon, bend metal through thought alone, because one couldn't tamper with that spoon because it was Sealed in the jar.
Do zamkniętej w słoju łyżki nie było żadnej innej metody dostępu.
And the fact it's still straight suggests that it wasn't the most
Jak widzę, jest ona wciąż prosta, więc
Well, it
successful series of experiments.
sukcesów raczej nie było.
may have started off bent,
That's
Być może
and
true.
łyżka była na
<laughs>
<laughs> ended
początku
That's true.
up
wygięta.
Over the years, yes.
straight. So,
To
Yes.
you know, I actually may be holding in my office evidence.
możliwe.
Yes.
Możliwe zatem, że trzymam w swoim biurze dowód na to, że jej wyginanie było możliwe.
Should we have a go at bending this now? Really? I'm going to have a go.
Możemy spróbować ją wygiąć?
Right, ready? 3, 2, 1.
Myślę, że mogę spróbować. 3, 2, 1, zginaj się.
Bend!
That's remarkable. It's doing anything.
Niesamowite.
Absolutely incredible. It's nothing happening at all.
Absolutnie niezwykłe, zupełnie się nie zgina.
Okay, so that's the KPU.
Czy może nam pani opowiedzieć o swojej pracy badawczej?
What about your own research? Because I know that's looked at belief in supernatural.
Przygląda się pani wierze w to, co nadprzyrodzone.
That's right. I mean, my training is in psychology, and I guess I'm most interested in why people have these experiences, because when you do surveys, you find that about 50% of the population have had some kind of belief in the paranormal, and of these, maybe about half of them actually have had what they think is a paranormal experience.
Zgadza się. Jestem z wykształcenia psychologiem. Najbardziej interesuje mnie źródło wiary w zdolności paranormalne. Sondaże wykazują, że blisko 50% ludzi wierzy w jakiś sposób w zjawiska nadprzyrodzone, a połowa z nich słyszało o czymś, co uważa za doświadczenie paranormalne.
And as a psychologist, to me that fascinates me.
Jako psychologa fascynuje mnie źródło tych wierzeń.
What lies behind these? Are they really all genuine psychic experiences, or is there a fair amount of normal psychology going on?
Czy jest nim prawdziwe doświadczenie parapsychiczne, czy może zwyczajne zjawisko psychologiczne?
So one of the things I've looked at is the role of childhood experiences on people's paranormal belief.
Przyglądam się między innymi wpływowi doświadczeń z dzieciństwa na wiarę w zjawiska paranormalne.
And there's a model in the literature that says some people, not everybody, but some people believe in the paranormal because they've had a lack of control as a child.
W literaturze istnieje pewien model, wedle którego niektórzy ludzie wierzą w zjawiska paranormalne, ponieważ w dzieciństwie brakowało im kontroli nad swoim życiem.
They've experienced a traumatic or very chaotic childhood.
Z powodu traumatycznego lub bardzo chaotycznego dzieciństwa, wiara w zjawiska paranormalne daje im iluzoryczne poczucie kontroli nad otoczeniem.
And believing in psychic abilities helps give them an illusory but comforting sense of control over the otherwise chaotic environment.
Przeprowadziłam na tym polu badania, które dostarczyły mi dowodów na to, że niektórzy ludzie wierzą w zjawiska paranormalne i ma to dla nich pewną funkcję psychologiczną.
And so I've done some research into that and found evidence supporting that idea. So it suggests that for some people, believing in the paranormal actually provides some kind of psychological function.
Back to the spoon.
Wróćmy do łyżki. Próbowała ją pani zgiąć?
Try and make it bend.
No.
Nie.
Okay, so we've spoken about the KPU and we've spoken about some of your research into belief.
Wróćmy zatem do instytutu. Rozmawialiśmy o pani badaniach nad wiarą w nadprzyrodzone.
Picking up dreams, lots of people have them.
Zajmowała się pani proroczymi snami, ma je wiele osób.
And I know you're right in the middle of a project, or at least starting a project at the minute on them.
Wiem, że właśnie rozpoczęła pani dotyczący ich projekt. Jakie mechanizmy psychologiczne bądź parapsychologiczne mogą za nie odpowiadać?
What sorts of mechanisms, psychological, parapsychological, have been proposed to account for them?
Well, obviously, because they feel like paranormal experiences, quite a few researchers have tried to test the idea that genuinely premonitive dreams telling us something about we couldn't possibly know any other way.
Ponieważ przypominają one doświadczenia paranormalne, znaczna liczba badaczy próbowała dowiedzieć się, czy faktycznie dowiadujemy się w takich snach o przyszłości czegoś, czego inaczej dowiedzieć się nie mogliśmy. Próby sprawdzenia zjawiska w bardziej kontrolowanym środowisku dały pozytywne rezultaty.
Some of the lab studies, particularly the early ones, actually came up with fairly positive results when they tried to test that idea in a more controlled way.
Jednakże w kolejnych próbach nie udało się powtórzyć podobnych wyników.
But these results haven't replicated in subsequent attempts, so it's a bit patchy, basically.
Początkowe badania dały wyniki pozytywne, współczesne badania już dużo mniej, więc będziemy się tym jeszcze zajmować.
The early studies were positive, the studies are more patchy. We're going to follow up on that.
Well, that, of course, is a pattern within parapsychological research that initially you get some results and they don't replicate throughout the
To częste zjawisko w parapsychologii. Początkowe wyniki pozytywne nie powtarzają się potem przez lata.
Yeah.
years.
I mean, some parapsychologists would say that's something to do with the nature of psi and somehow elusive.
Niektórzy parapsychologowie uważają, że wiąże się to z nieuchwytną naturą psyche, ale oczywiście równie dobrze można powiedzieć, że początkowe warunki eksperymentów były zbyt rozluźnione.
But of course, it's also consistent with a sceptical interpretation that perhaps the research Conditions were rather loose to begin with, and as the research increased, the effect gradually disappeared.
Wraz z zacieśnieniem rygoru badań pozytywne wyniki znikły. Debata nad interpretacją tego zjawiska wciąż trwa.
So again, there's some debate about how to interpret that decline effect. But in terms of going back to precognitive dream experiences, so the lab research is patchy.
Badania proroczych snów dają zróżnicowane wyniki. Niektórzy badacze próbowali rejestrować wizje przyszłości, prosząc ludzi o przysyłanie ich zapisów.
There's some studies that have tried to do premonition registries where they get members of the public who are having precognitive dreams to send in those dreams and record them in advance so they could then perhaps warn people if we have a dream that's specific enough.
Niestety sny o przyszłych wydarzeniach są zwykle na tyle mało konkretne, że takie rejestry już nie sprawdziły się w przyszłości.
The big problem is that they're generally not specific enough, so premonition registries have been tried and failed in the past.
Ciężko zatem badać takie zjawiska poza laboratorium.
So it's very difficult to actually investigate these out in the real world. We do try and do it in the lab, and in the lab it doesn't always come up with positive results.
Ostateczne wyniki rzadko są pozytywne.
There's a lot of psychology though also with these experiences.
Z tymi doświadczeniami wiąże się również sama psychologia.
So I think probably one of the most important factors is the role of memory, because we all dream every night.
Jednym z najważniejszych czynników jest pamięć. Śnimy każdej nocy, ale zapamiętujemy tylko niewielki fragment naszych snów.
In fact, we have several dreams every night. We only remember a tiny proportion of the dreams that we have. And often events that happen to us subsequently prime or they remind us of a dream that we had.
Czasem jakieś wydarzenie przypomina nam o naszym śnie i uznajemy wtedy, że mieliśmy proroczy sen.
And then we think, oh yes, that was a precognitive dream. But we don't remember all the dreams that aren't confirmed later.
Jednakże nie pamiętamy tych snów, które się nie sprawdziły.
So there's a large number of non-confirmed events, if you like, a lot of non-confirmed dreams happening that we just don't notice.
Istnieje zatem mnóstwo niesprawdzonych snów, których nie zauważamy. Dochodzi automatycznie do pewnej selekcji.
So there's a bit of a sort of selection bias there.
Ludzie zauważają tylko te sny, które rzekomo się ziściły.
That's probably one of the most important factors, that people only notice those dreams that appear to come true and don't notice and don't count the much larger number that they're having that don't come true.
Umykają im natomiast te, które nie miały nic wspólnego z rzeczywistością. Nasze badania mają między innymi przyjrzeć się temu zjawisku.
So one of the studies that we're going to do is going to look into that factor.
Czyli będziecie przyglądać się zarówno psychologicznej, jak i parapsychologicznej
So you're looking at both the normal side of it and the parapsychological side of it,
That's right.
stronie.
and you're just starting that project now?
Projekt się właśnie rozpoczyna?
Yes, we're underway. We're recruiting volunteers.
Właśnie rekrutujemy ochotników.
So anybody who's listening to this who has interest in dreams, you don't have to believe that you're having precognitive dreams, but if you're sufficiently interested that you might be doing dream diary, for example, we'd love to involve you in our research.
Jeśli zatem słuchasz tego i interesują cię sny, nie musisz wcale uważać, że miewasz sny prorocze. Jeśli na przykład je zapisujesz, chętnie uczynimy cię częścią naszego projektu.
And if people are interested in getting involved in research, they can find your details on the Koester Parapsychology Unit website, presumably.
Zainteresowani parapsychologią mogą znaleźć w internecie informacje o Instytucie Parapsychologii Koestlera.
That's right, and you can Google parapsychology and you'll get to the KPU very quickly, and all our contact details are there.
Można do nas łatwo dotrzeć, wpisując w Google Parapsychology. Na naszej stronie są szczegóły kontaktowe.
And finally, there are super skeptics out there that say the whole of parapsychology is complete nonsense, a big waste of time, and they shouldn't be part of the university setting.
Są tacy, którzy uważają, że parapsychologia to nonsens i strata czasu. Coś, czym nie należy zajmować się na uniwersytetach. Jak pani odpowiada na takie zarzuty?
What's your reply to that? It must come up many times.
Well, I think you just have to look at the surveys.
Wystarczy przyjrzeć się badaniom.
You know, there's such a large proportion, although these are supposed to be rare paranormal events, actually the number of people who believe in the paranormal is huge, and the number who've had paranormal experiences is also huge.
Zdarzenia paranormalne powinny być niezwykłą rzadkością, a jednak mnóstwo ludzi wierzy w ich istnienie. Prawie 20% społeczeństwa miało doświadczenia paranormalne.
It's about 20% of the population. So to me, as a psychologist, there's a kind of responsibility for academia to look at this, to try to understand What's behind these experiences.
Jako psycholog czuję się odpowiedzialna za sprawdzenie tego, co kryje się za tymi doświadczeniami. Być może zdarzenia paranormalne w istocie nie istnieją, ale musimy przyjrzeć się tym doświadczeniom, żeby dowiedzieć się, co właściwie za nimi stoi.
And it may be that there's no genuine spy, but we need to look at these experiences and try to test that hypothesis to find out what's behind them. So I guess it's a bit of a no-brainer, really.
To chyba oczywiste.
And just to finish off, can I have one final attempt at trying to bend the spoon?
Na sam koniec, czy mogę jeszcze raz spróbować wygiąć łyżkę? Proszę.
Yes, yes.
Here we go. Bend!
Zginaj się.
Nothing.
Niestety nic z tego.
Oh well. Caroline Watt at the Koestler Parapsychology Unit at Edinburgh University.
Caroline Watt, Instytut Parapsychologii Koestlera, Uniwersytet Edynburski.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję.